Cześć moi drodzy, z tej strony Mateusz Boglobow z serwisu devmentor kropka p l. Już jutro będę prowadził dla Was webinar o tematyce programowanie obiektowe. E, I jak zwykle postanowiłem nagrać małe intro, które pokaże, o czym będziemy sobie jutro rozmawiać. E, no i jak zwykle zaczniemy troszkę od teorii, ale będziemy tą teorię sobie omawiać na podstawie właśnie tego naszego przykładu, który tutaj wcześniej przygotowałem. Więc myślę, że będzie mm, dość przyjemnie. I potem przejdziemy sobie oczywiście już do samych przykładów, konkretnych rozwiązań. No i zaczniemy sobie od takiej prostej implementacji za pomocą literałów obiektu. No i to może być na przykład Kowalski. Tak się będzie nas-, nazywać nasza zmienna. Tu mamy literał i mamy first name i mamy Jana, last name, to niech będzie właśnie nasz Kowalski. A powiedzmy, że chcemy też metodę getFullName, która ma zwracać informację właśnie o imieniu i nazwisku, czyli używamy sobie interpolacji. A dwa razy będziemy potrzebować i pierwszy to będzie this kropka firstName i drugi this kropka lastName. Oczywiście na webinarze troszkę więcej na ten temat powiem. Tutaj tylko taki prosty przykład. Zapisuję, wyświetlam sobie w konsoli. Zobaczymy, jak ten nasz Kowalski wygląda. No i faktycznie mamy te wszystkie właściwości. Możemy też wywołać sobie tę metodę getFullName. Zapisuję. No i w zasadzie wszystko wygląda fajnie. Ale jeżeli chciałbym stworzyć drugi obiekt, no to pierwsza myśl, skopiowanie wszystkich danych. Nowak, a niech będzie Andrzej Nowak. No i te, teoretycznie wszystko działa ok. Zaraz sobie sprawdzimy. E, no faktycznie jest ok, ale dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, no kopiowanie to nie jest dobre rozwiązanie. E, choćby z tego względu, że gdzieś będzie błąd, no to potem będziemy musi-, musieli go po-, mm, za-, poprawiać. E, druga rzecz, te funkcje są takie same, więc po co je dwa razy pisać? E, no i jednym z takich rozwiązań może być object z wielkiej litery object kropka create i możemy za jego pomocą, e, stworzyć sobie nowy obiekt, Nowak, no i tu na przykład zrobić first, e, name, to będzie, e, znowu ten nasz Andrzej i nowa kropka last name. I tutaj też sobie wstawimy Nowak, tylko jako ciąg znaków. Zapisuję. No teoretycznie wygląda super, chociaż tu nie ma tego, tu mamy get full name, tu w tym miejscu nie. Hmm. No to sprawdźmy, czy dla Nowak działa.
Zapisuję. No i faktycznie mamy Andrzeja Nowaka. Hmm, dlaczego to działa? I o tym więcej sobie powiemy właśnie na naszym webinarze, ale e, sprawdźmy, co zawiera Nowak. Mamy Nowak, jest first name i last name, a mamy coś takiego jak proto. I zwróćcie uwagę, że teraz w proto mamy te wszystkie dane, które są właśnie w Kowalskim. I w momencie, kiedy ja robię nowak kropka getFullName, czyli wywołuję tą naszą metodę, to wywołuje się ta nasza metoda, no ale tu mamy this'a i dla Nowak już mamy inne dane. No i to zaczyna działać. Więcej na webinarze powiemy sobie, dlaczego ten, to, to działa, czym jest e, łańcuch prototypów, w jaki sposób rozpoznać, czy e, dana właściwość, czyli ten na przykład getFullName, to jest bezpośrednia właściwość w tym obiekcie, czyli mówię tutaj o Nowaku, czy ona właśnie jest pobierana z łańcuchów prototypów i jest pobierana gdzieś z rodzica, tak bym tu powiedział. O tym sobie powiemy troszkę więcej na webinarze. To tu może jeszcze coś ciekawego pokażę, że jeżeli porównam Nowak z Kowalski kropka proto, zapisuję, to mamy false. Już, bo to powinno być na odwrót. Ok, źle napisałem. Powinno być nowak kropka proto, ponieważ on jest stworzony na podstawie Kowalski. No i teraz mamy true, więc to oznacza, że tak naprawdę ten element wskazuje na tę samą przestrzeń w pamięci RAM, o tym już sobie mówiliśmy przy obiektach. E, więc to już powinno coś tutaj e, Ci się kojarzyć i troszkę więcej sobie powiem na webinarze na ten temat. I w ten sposób przechodzimy do kolejnego tematu, czyli do konstruktorów, które są rozwiązaniem wygodniejszym, jeśli chodzi o konstruowanie, dlatego tak się nazywa, e, obiektów. No i mamy konstruktory, które są funkcjami. Przyjęło się, że nazywają, nazywane są z wielkiej litery. W ten sposób je rozróżniamy od normalnych fun- funkcji. No i ja stworzę sobie konstruktor o nazwie person. On może mieć parametr jeden i drugi. I ja sobie te parametry wykorzystam do tego, żeby właśnie przypisać do konstruowanego obiektu. Wykorzystuję this. O tych wszystkich rzeczach sobie dokładnie powiemy właśnie na naszym webinarze. Teraz za pomocą tego konstruktora mogę stworzyć sobie tego naszego Kowalskiego, który po prostu jest tworzony za pomocą tego naszego konstruktora i tu mamy właśnie ten operator new, który, na który też zwrócimy uwagę. No i teraz mamy tego naszego Jan Kowalski. Wyświetlę sobie tego naszego Jana Kowalskiego. Zapisuję. No i faktycznie mamy te dane, wszystko wygląda super. Może stwórzmy sobie jeszcze tą naszą metodę this kropka get full name. No i to jest funkcja, która ma robić to samo co ostatnio, więc sobie już skopiuję to rozwiązanie, zapisuję.
Teraz ten get full name się pojawił. I jeżeli ja robię wywołanie tej metody, no to widać, że wszystko działa, czyli jest tak jak poprzednio. To stwórzmy sobie jeszcze jeden obiekt, zobaczmy, jak to będzie funkcjonować. Tym razem niech będzie Nowak. I mamy Andrzej Nowak. Z małej litery napisałem, ale już niech zostanie, albo poprawię. Andrzej Nowak. Wyświetlę sobie obydwa obiekty. <clears throat> Zapisuję. No i widzimy, że mamy te wszystkie dane. Wydaje się znów, że jest super, ale zwróćcie uwagę, że w obydwu przypadkach mamy get full name w tym miejscu, co, po, co powoduje, że tak naprawdę dwa razy mamy powielenie tego kodu. To nie jest dobre rozwiązanie. E, moglibyśmy coś z tym zrobić i oczywiście mamy na to rozwiązanie. Tutaj przechodzimy od razu do czegoś takiego jak prototypy. Tu mamy person kropka prototype i tu mamy nazwę tej naszej funkcji, czyli get full name i możemy przypisać funkcję, która będzie znów robić to samo co wcześniej, czyli zwracać dane. Mała zmiana. Funkcjonowanie powinno być takie same, czyli mogę zrobić tutaj get full name i dla Nowaka też. Zapisuję. Mamy obydwie wartości, więc wszystko się zgadza. Wszystko działa, ale jeżeli wyświetlimy sobie te obiekty, zwrócimy uwagę, że teraz tej funkcji nie ma jakby w pierwszym rzędzie, tylko ono jest w proto. Więc tu kolejna rzecz, tu mamy, która troszkę nam usprawnia nasz kod. I znów więcej na ten temat powiemy sobie na temat, na webinarze, ale już widzimy, że tu mamy pewną korzyść. A jaka to jest dokładnie korzyść, powiemy sobie później. Więc mamy te nasze konstruktory, mamy operator new, o którym sobie więcej powiemy. Mamy też parametry w tym naszym konstruktorze, ale więcej o tym sobie więcej zostawię na webinarze. I co dalej? Możemy zamiast stworzyć konstruktory, możemy wykorzystać troszkę nowy zapis, czyli klasy zamiast czegoś takiego. Ja znów to zakomentuję. I tu znów stworzymy sobie class person. I teraz mamy coś takiego jak metoda constructor, konstruktor. Ona też może przyjmować dwa parametry albo sobie tyle, ile potrzebujemy. Zwróćmy uwagę, że tu mamy nazwę constructor, czyli to jest nawiązanie właśnie do tego konstruktora. Zaraz zobaczę, że tak naprawdę on wygląda tak samo jak ten konstruktor wyżej. Więc w ten sposób będziemy w stanie tworzyć stan początkowy dla naszego obiektu. I jeżeli będę chciał utworzyć sobie znowu tego naszego Nowaka, to teraz robię new person i mamy Jan Nowak. Wyświetlmy sobie go w konsoli. No i tu znów mamy to samo co wcześniej. Więc y, to jest kolejna alternatywa do zapisu, wydaje się wygodniejsza. Zaraz zobaczymy sobie, jak tworzyć metody, ale może zanim to zrobię, to jeszcze taka ciekawostka, że jeżeli napiszę type of person, pamiętając, że tu mamy class, czyli teoretycznie jest to klasa, zapisuję, no jest to funkcja. Dlaczego tak jest? To jutro. A teraz zobaczmy jeszcze, o co chodzi z metodami. Get full name. I mogę stworzyć sobie metodę i ona znów może zrobić to samo. Więc jeżeli sobie wywołam Nowak get full name, zapisuję, no to mamy Jan Nowak, więc to działa tak jak poprzednio. Troszkę inny zapis i o tym sobie, jak to działa, też powiemy jutro na webinarze. Skoro mamy klasy, no to powinniśmy sobie wspomnieć o mm, rozszerzaniu tych naszych klas, czyli dziedziczeniu. Czyli tak naprawdę będziemy chcieli powielić, może inaczej, będziemy chcieli skorzystać z tego kodu i dodać jakieś kolejne mm, elementy do nowej klasy, które pozwolą nam uszczegółowić tę naszą klasę. Ale to już zostawiam sobie na jutro. E, troszkę tego materiału już mamy. Myślę, że wyrobimy się jutro w tą godzinkę. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Cię odnośnie tematów, które będziemy sobie jutro poruszać. Także liczę, że zostawisz łapkę w górę, zasubskrybujesz kanał, dzięki temu dostaniesz powiadomienie o jutrzejszym webinarze. W opisie do tego materiału znajdziesz link do rejestracji na webinar. Znajdziesz też link do wydarzenia na Facebooku, więc zapraszam Cię do zaznaczenia, że, że się pojawisz. To zawsze mnie motywuje do częstszych webinarów. No i na koniec taka mała informacja, że w czasie webinaru będzie, mm, będzie mały konkurs ogłoszony, w którym będzie można wygrać materiały z JavaScriptu, więc na pewno warto się pojawić. Oczywiście dla osób, które nie będą mogły się pojawić, te, które się zapiszą, zarejestrują na webinar w link, przez link, który właśnie będzie w opisie, otrzyma nagranie z tego webinaru, więc nic nie straci. Także mam nadzieję, że do zobaczenia jutro o godzinie dwudziestej. Punkt dwudziesta zaczynamy, także bądźcie punktualni. Ja jeszcze będę informował właśnie przez listę mailingową o linku do webinaru, także nie czekaj, zapisuj się i do zobaczenia jutro. Dzięki.